Słuchajcie, w HomeSense jest bardzo dużo podobnych rzeczy, które można znaleźć w HomeGoods, ale tych sklepów po pierwsze jest dużo mniej na Florydzie i tu można znaleźć dużo więcej rzeczy, które na przykład już w HomeGoods są wykupione. I bombki, słuchajcie, mi się marzyły takie bombki na choinkę, właśnie takie, wiecie, w takim oldschoolowym klimacie. No ja pamiętam takie bombki, chociaż może te są jeszcze bardziej takie ładniejsze. No, miałam podobne, pamiętam takie Mikołaje to były. No i teraz, słuchajcie, szale. Bombka numer jeden, taka piękna choinka. Bombka numer dwa, takie sanie z prezentami. Nad bombką numer trzy jeszcze się zastanawiam, bo jakoś ten miś mi tak nie za bardzo tutaj pasuje, chociaż jest śliczna i urocza. Tu jak widzicie piękna szklana skarpeta. Na pewno do domu jeszcze pojedzie ta głowa Mikołaja.